Cześć Wam, już mówię, rano mi się spieszyło, więc tylko była szybka, była szybka fota. Eee, I co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że wracam do bloga od wczoraj. Wczoraj był pierwszy wpis, dzisiaj drugi, wydaje mi się, że dosyć istotny. Wczoraj też był dosyć taki fajny, ważny dla mnie, rozgrzewkowy, taki trochę podsumowujący tego mojego YouTube'a. Eee, a dzisiaj o czarnym proteście. Także co ja o tym myślę i parę słów. Zapraszam dzisiaj. Nie wiem jeszcze, nie wiem co będzie w tym blogu do końca. Na razie się wylewam, wiecie. Matka Boska Pinkrookowa wylewa swoje żale, także <laughs> można poczytać. Nie, żartuję, nie będzie żali, bo nie o to w życiu chodzi, żeby się żalić. W każdym razie idę jeść sałatkę i raz jeszcze Was zapraszam na blog. Cześć Wam, witam Was serdecznie w tym pięknym dniu piątkowym. Świeci słońce i jest ogólnie ładnie. E, chciałam Wam pokazać, że robię makijaż, prawdziwy makijaż. Także testuję ten um, liner czarny, to jest lakier z Rimmela, z firmy Rimmel. Te niebieskie akcenty to jest Miss Sporty, ten, który pokazywałam ostatnio. Usta. Usta to jest ten produkt z Bourjois Rouge Edition Soufflé Velvet. To nie są te matowe, <clears throat> tylko tak właśnie bardziej sufletowe. Ja byłam tego bardzo uprzedzona, bo tylko widziałam negatywne opinie wszędzie. I wczoraj nałożyłam to po usta, na usta po raz pierwszy wieczorem i byłam w szoku, bardzo mi się podoba, jest bardzo przyjemna konsystencja i on tak fajnie wygładza usta, czyli przeciwieństwo matu. Wiecie, jak nakładamy matowe szminki, to mamy potem usta jak rodzynek bardzo często, przynajmniej ja, a to robi totalnie przeciwieństwo. Efekt też jest taki półmatowy, no ale wygląda to naprawdę ślicznie. I produkt jest taki trochę przeźroczysty, to są teraz dwie warstwy, wciąż widać kolor moich ust. Wygląda to bardzo ładnie, jak taki stain, to takie koreańskie stainy, super, jestem fanką. Ale wiecie, przez to, że widziałam same negatywne recenzje, same, to w życiu bym tego sama nie kupiła ogólnie. I to jest kolor zero pięć, który wygląda przerażająco w opakowaniu, ale na żywo ładnie. I jeszcze outfit biurowy dzisiaj, e, czyli wciąż te same spodnie z H and M-u, moje lnianki, te nowe babcine buty z Primara, bluzka, to jest jakieś River Island, taka z żabotem, bardzo mi się podoba teraz i moja marynarka z Kapal, czy jak to się tam, tam wymawia, i no i całość. Tak. Mam też zegarek Daniel Wellington, którego w tym momencie nie reklamuję, ale chciałam pokazać, jak fajnie niebieskie wskazówki pasują do lakieru. <laughs> Dobra, z pełną premedytacją biorę się do zrobienia czegoś, czego za piętnaście minut będę pewnie żałować, czyli robię sobie grzywkę sama. Jeszcze ostatnie spojrzenie na moje włosy bez grzywki, a właściwie z wielkim chaosem. I biorę się do dzieła. Wcinam grzywkę do snapa, to jest szczyt.
No taka.
O, ślicznie.
Taka była fajna, tylko jest odrobina za długa. Jeszcze muszę krócej.
Super.
Trochę krócej. Dobra, odrobinę jeszcze podcięłam. Chyba zostawię tę długość. Umyję włosy oczywiście i zobaczymy, jak się będzie układać. Ja mam włosy, które mają dużo objętości, które mi się na pewno podno-, pod-, podniosą i podkręcą, a też nie chcę mieć tej grzywki zbyt krótkiej, bo właśnie potem się taki efekt cool za długiej grzywki. Także no zawsze można podciąć, a wiecie, z odrastaniem to jest ciężko. Także, także zostaje tak, jak jest. No, podoba mi się. Spoko. Jeszcze nie żałuję. Jeszcze. I dajcie znać, czy chcecie, to zrobię oczywiście osobny filmik o tym, jak obcinać, podcinać grzywkę, ale właśnie swoją zrobiłam od zera sama. Nie jest najgorzej. Oczywiście pokazuję się Tomkowi i mówię, super, ładnie, ładnie tak starzej wyglądasz. Także dziękuję, kochanie, za komplement. Cześć Wam, mam nadzieję, że Was wszystko dobrze. U mnie totalny niedzielny, poranny chill out. Czekam, aż Tomasz wstanie, sączę kawkę i kończę właśnie książkę. Bardzo fajna książka o modzie P R L. Ja o modzie i czasach P R L-u wiem niezbyt wiele, bo urodziłam się trochę później. Dobrze czy źle, nie wiem. Nie mam w każdym razie sentymentu tego okresu jak wiele osób, ale książka świetna. Zabawna, inteligentna, bardzo fajna, bardzo dużo takich ciekawych faktów, faktów dla mnie nowych, nazwisk dla mnie nowych, aż wstyd przyznać. No, wstał potwór, słyszę go. Także polecam raz jeszcze. Tą książkę nazywa się To nie są moje wielbłądy i bardzo dziękuję mojej kochanej kuzynce, że mi ją przywiozła. Teraz myślę, że jak przeczytam, to muszę dać tą książkę mamie do przeczytania koniecznie, no bo to jest w sumie okres jej, jej młodości, także pewnie jej się spodoba też bardzo i świeże wspomnienia. A jeśli jeszcze ktoś nie widział, to zapraszam oczywiście na nową piąteczkę tygodnia. Jest już na kanale od świtu, od czwartej trzydzieści, także zapraszam. Cześć Wam, dzisiaj po raz pierwszy ubieram moje włochate klapki od Pumy i Rhiannki. Myślę, że dobrze z nimi współgra mój różowy pompon, torebka to jest Rebecca Minkoff. Ona tak wygląda z bliska, też ma tutaj futro i pompon to jest Primark. W środku jest taka fajna. A sukienka to jest Cynthia Rowley, jeżeli się nie mylę, ma czarną golfem, też ją lubię, świetna jakość, polecam. Jeszcze musiałam dorzucić na siebie ramoneskę, bo Tomek szczerze zimno. Ramoneskę wzięłam Tomkowi, więc nie wiem, z czego jest, ale w T K Maxie kupiona. Snapuję.
Napoje.
Snapuję, a ja mam co powiedzieć. Mam szminkę pod kanał naszych siedzeń. Tomasz tankuje, straszne nudy. Jedziemy właśnie na lumpa najpierw, bo dawno nie byliśmy bardzo, a potem może mały T K Maxik? Trzeba mi jakiejś jesiennej świeczki.
One pound shop.
Odwiedziliśmy T K Maxa, przyszło, wyszło nawet znośnie, bo Tomek został w aucie. A czy zostawił kapcie, które miałam kupić i poszedł. A nie kupiłam nic za ciekawego. Kupiłam fajne przegródki na kosmetyki, ale zostawiłam w bagażniku, więc pokażę Wam potem pewnie w domu. I świeczkę. <laughs> Miałam chwilową zwiechę. No i teraz jedziemy do naszego ulubionego lumpeksu. Jej! Mam nadzieję, że coś będzie, bo ostatnio w poniedziałek jak byłam w zeszłym tygodniu to takie...
I fell into a burning ring of fire. I went down the ring of fire.
Śpiewaj do nas.
The ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet.
Kręcę cię.
I find myself alone when each day's through. Yes, I'll admit that I'm a fool for happiness I've known proves that it's right. Because you're mine, I walk the line.
Nie znasz co?
Looking for someone who's never weak,
But always
strong, to protect you
and every door, but, but it ain't me, babe. No, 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 it ain't me, babe.
Lightly from the ledge, babe, go lightly on the ground. I'm not the
Dobra, jesteśmy na lumpie. To mam pierwszą kurtkę, którą przymierzam. Ma takie fajne tutaj, jak z wersalki, wiecie, wstawki. I ona zrobiona z River Island. Tutaj kosztuje siedem pięćdziesiąt funta. I taka jest z tyłu. Też dosyć fajna. To jest sukienka Zara Basic. W taką fajną panterkę pomarańczowo-różową. Oversize'owa. Może fajnie wyglądać. Tylko ma to, że ktoś tutaj to próbował wydłużyć i widzicie tutaj odpruł to i muszę to przyszyć jakoś czy coś. Też kombinezon. Świetnie mi się podoba w sumie wzór, bo ma takie tu jakieś cekinki, ale są fajne nogawki właśnie rozszerzane, ale myślałam, że będą takie fajne trochę, wiecie, krótkie. Także ten chyba niestety zostaje, bo szukam czegoś z takimi nogawkami, tylko właśnie takimi, wiecie, kulotowymi, krótszymi odrobinę. I też spódnicę na szoło od tych klapek, ale bardzo fajny właśnie ma wzorek. Tylko jest trochę, kurczę, za szeroka, ona powinna być taka wyższa i dopasowana chciałam do pracy, więc kurczę. Więc spódnica nic nie zostaje, bo jest trochę za duża, ale ciekawa bluzka, taka, może będzie fajnie ograć w tym sezonie, tak mi się wydaje.
Jeszcze biała koszula. Fajna, bo czysto biała, bez żadnych tych. Taka ciepła, fajna, miękka bawełna. Tak przymierzam ją bez spodni, bo... bo tak. Dobra, wyszliśmy z lumpeksu, zostałam zmuszona do Tomasza do wyjścia. Tomasz zaraz powie, co złowił. Co złowiłeś, Tomaszu?
Spodnie.
Tomasz złowił spodnie. Powiedz nam, jakie spodnie złowiłeś? Do garnituru, nie?
Złowiłem spodnie do garnituru z Topshopa za funta.
A popatrz do nas. To propa za funta! Byliśmy też na naszym tradycyjnym straganie z warzywami i owocami, gdzie dla dwie siaty warzyw i owoców pan mi policzył jedenaście funtów. I sprawdzam, czy rachunek i się zgadza. Jestem, jestem w szoku po prostu, jak jest tania taki stragan, porównując do sklepów normalnych, zwłaszcza do polskich sklepów. Dobra, kupiłam takie coś do włosów na swoje Wave Fix. Kosztowało trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i ma wygładzać i pomagać włosom. Jest też świeczka, musicie mi uwierzyć na słowo, że mega mocno i intensywnie pachnie taką mega słodką, jesienną wanilią. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. A to jest ten zestaw pojemników Made Smart i tu jest kilka, e, takie mniejsze, są takie długie, są też takie całe kwadratowe, czy prostokątne. Zobaczę, jak mi będą pasować do szuflad i być może wrzucę po więcej. Były też różowe i białe i szare, ale te miętowe są bardzo ładne. Kupiłam też zapach jakiś Balsam and Cedarwood, jakkolwiek to czyta. No, zobaczymy, jak mi się sprawdzi, bo czasami mi się nie chce palić świeczek, a chcę ładny zapach. Wygląda fajnie, bo jest całe takie gładkie, czarne, bez żadnych głupich ozdóbek, także spoks. A z zakupów lumpowych mam właśnie tą sukienkę, przy, yy, kupiłam, którą właśnie przymierzałam. Tomkowi się strasznie nie podoba, więc musiałam ją ubrać i udowodnić, że jest fajna. Kupiłam też tą bluzkę, bo jest taka intrygująco brzydkawa. Kupiłam białą koszulę, którą przymierzałam na końcu. I jeszcze jedną rzecz, której nie pokazywałam w przymierzalni, bo, bo rzutem na taśmę po prostu ją zobaczyłam, jak już mi pani kasowała, także teraz Wam pokażę. I ta ostatnia rzecz to jest ta militarna marynarka z takimi fajnymi guzikami na poduchach, to jest taka cekinowa. I co ciekawe, to jest Primark, czyli Atmosphere i jest zupełnie nowa. Jest zupełnie nowa i kosztowała funta. I Michael Jackson żyje ogólnie w niej. Właśnie teraz widać, że to był rozmiar szesnaście z piętnastu funtów, jakaś seria militarna. Funcik, bosko. Tomek jeszcze koniecznie chce, żebym powiedziała o tym, że kupił sobie kapcie. Pokaż nam, kochanie, kapcie. Czekajcie. Kapcie piękne i masz takie piękne. Tak się z nimi zlewasz z naszą kanapą. Są kapcie, skarpety i w środku są wyściełane, tak?
Dokładnie. Specjalnie o tej, o, o tym, o tej kanapie brałem.
Opowiedz o nich. W środku są wyściełane?
Są wyściłane niczym
Są wyściełane jak? Niczym chmurki.
są wyściłane chmurami.
A Tomek zmienia głos, jak mówi do Snapa. On tak mówi do Snapa. A normalnie nie ma takiego głosu.
Normalnie mam tak.
Cześć Wam, dzisiaj zaczęłam dzień od fail włosowego, bo próbowałam je tylko trochę podsuszyć suszarką i zostawić resztę do wyschnięcia jakby same sobie, żeby się odrobinę pokręciły, ale nie. Moje włosy same w sobie są kompletnym, kompletnym, kompletnym chaosem, więc idę dzisiaj spięte. Jeszcze tak na co dzień bym tak chodziła, ale do pracy muszę oglądać, wiecie. I to jeszcze ja cała. Wolę ten outfit bez marynarki. To są te nowe buty, które wczoraj mówiłam w filmie. No i marynarka to jest stary H and M, to jest jakiś golf z lumpa. I tak to wygląda bez marynarki. No, ale do pracy raz jeszcze muszę mieć jakąś marynarkę, bo to wygląda za casualowo trochę do, do, do mojego biura. Także spa- Także spadam raz jeszcze, papa, miłego dzionka. Będę dzisiaj nakręcać filmik na jutro właśnie o tych przecenach w Rossmannie, o paznokciach i ustach najprawdopodobniej. Także pojawi się jutro, ale to dam znać. Cześć Wam! Mało dzisiaj snapuję, bo na lunchu kręciłam właśnie filmik, który mam nadzieję, że pojawi się jutro. Jeszcze muszę go ogarnąć trochę i dokończyć, bo będę, bo będę polecała produkty do ust i do paznokci, które będzie można kupić na promo w Rossmannie minus czterdzieści dziewięć procent, ale większość tych produktów, które pokazuję, zdecydowana większość są moje własne produkty, a nie od, a nie te, które po prostu dostałam od firmy Coty, ta taka wielka paka, wiecie, którą pokazywałam. Podejrzewam, że większość osób będzie pokazywała te same produkty, a to nie do końca to chodzi, więc ja pokazuję dużo swoich. I też chcę zrobić swatche na ustach wszystkich produktów właśnie do ust, o których będę mówiła, także e, zrobiłam część na lunchu, ale już miałam totalnie spierzchnięte usta, także druga część teraz. Także biorę się do dzieła i już zapraszam na filmik, który mam nadzieję, że ukaże się jutro o świcie, o ile to wszystko ogarnę. Dobra, filmik się ogarnia. Są swatche piętnastu produktów do ust na ustach, także wszystko obgaduję i wszystko pokazuję na buzi. Cześć Wam! Mało dzisiaj snapuję, bo na lunchu kręciłam właśnie filmik, który mam nadzieję, że pojawi się jutro, jeszcze muszę go ogarnąć trochę i dokończyć, bo będę, bo będę polecała produkty do ust i do paznokci, które będzie można kupić na promo w Rossmannie minus czterdzieści dziewięć procent, ale większość tych produktów, które pokazuję, zdecydowana większość są moje własne produkty, a nie od, a nie te, które po prostu dostałam od firmy Coty, ta taka wielka paka, wiecie, którą pokazywałam. Podejrzewam, że większość osób będzie pokazywała te same produkty, a to nie do końca to chodzi, więc ja pokazuję dużo swoich. I też chcę zrobić swatche na ustach wszystkich produktów właśnie do ust, o których będę mówiła, także e, zrobiłam część na lunchu, ale już miałam totalnie spierzchnięte usta, także druga część teraz. Także biorę się do dzieła i już zapraszam na filmik, który mam nadzieję, że ukaże się jutro o świcie, o ile to wszystko ogarnę. Dobra, filmik się ogarnia. Są swatche piętnastu produktów do ust na ustach, także wszystko obgaduję i wszystko pokazuję na buzi.
Cześć Wam dzióbki, mam nadzieję, że u Was wszystko, wszystko dobrze. Ja właśnie w domu na lunchu. Dzisiaj nagrywam, więc mogę snapować. Yy, Chcę Wam pokazać, co upolowałam właściwie. Znajomy taki starszy prawnik, która, który tutaj ma biuro niedaleko mnie zaraz, zamyka niestety swoje biuro, idzie na emeryturę i wywalał wszystkie meble i wszystkie rzeczy z biura i ja tak patrzyłam. I po prostu mu pomagałam, bo zamówiłam do niego też taką firmę, która robi właśnie czyszczenie domów. I oczywiście ta firma to są, to byli Polacy i też nie mówili po angielsku, więc tłumaczyłam, mówiłam, co brać, czego nie brać i tak dalej. Część mebli po prostu rewelacyjna, ale ja też nie mam w mieszkaniu miejsca na tyle, kurde, mebli, tyle rzeczy. Ale to jest taka inna specyfika Anglicy, naprawdę wszystko wywalają. Jak coś jest stare, albo nawet nie stare, ale niepotrzebne, to albo wywalają, albo wystawiają, albo dają do charity shopów, po prostu oddają, nie chomikują. My chomikujemy albo sprzedajemy. Ale po prostu jednej rzeczy nie mogłam sobie odmówić, jak zobaczyłam to lustro, czekajcie. To lustro jest po prostu takie cudowne, to jest jakiś oryginalny kształt, będzie z lat pięćdziesiątych po prostu. Wiadomo, że jest pofajdane i wszystko, ale na ścianie będzie wyglądać naprawdę mega i mega nam pasować, także za free dzisiaj. Nie wiem, czy widzieliście ostatni filmik, ale jeszcze nie, to oczywiście bardzo, bardzo zapraszam. Czyli będzie, jest filmik o promocjach w Rossmannie, usta i paznokcie, mówię o tym, co polecam, robię swatche wszystkiego na usta. A to, co mam na paznokcie dzisiaj, czyli taki bardzo delikatny, neutralny, prawie przezroczysty nudziak, to jest właśnie odżywka, o której mówię dzisiaj w filmie, także ona daje dokładnie taki efekt na paznokcie. Mam też trzy paki, więc rozpakuję i pokażę Wam co i jak. Pierwsza rzecz to jest odżywka, którą kupiłam bez spłukiwania, firma Kerastase, Nectar Thermique. Miałam kiedyś jej próbkę, y, chyba z Glossy Boxa i była rewelacyjna. To jest odżywka bez spłukiwania, która chroni przed ciepłem i też wygładza i nabłyszcza włosy. Kończy się mój Shu Uemura, który średnio polecam, a to no wracam. Dostałam też paczkę z drogerii ORIENTANA. Tutaj to jest napisane, że są kosmetyki naturalne z roślin azjatyckich, czyli wygląda to mega, mega intrygująco. Wybrałam sobie tak, balsam do ciała w kostce. Jestem strasznie ciekawa, jak to będzie działać. Potem krem rozjaśniający przebarwienie. I ostatnie, naturalny peeling do ciała z masłem shea i różą japońską i geranium. No, zobaczymy, cukrowy. Peeling ma taką niesamowitą konsystencję, jest bardzo zbity i taki bardzo twardy, ale to pewnie też będzie znaczyło, że jest mega wydajny, bo to jest masłem shea i cukrem i mega intensywnie pachnie. Mega intensywnie pachnie po prostu różaniec, stąd go czuję, nie? Ma masło kakaowe, masło shea, cukier i sól. Właśnie otwarłam to, jestem w szoku, ta maska krem z papai, bo to ma totalnie żelową, galaretkowatą konsystencję, mega lekką. Ma wybielać przebarwienia i nawilżać. No jestem strasznie, strasznie ciekawa. Poużywam i dam znać.
I ostatnia rzecz, czyli balsam do ciała w kostce. Strasznie ciekawa sprawa, to wybrałam ze względu na siłownię. Myślałam, że to będzie bardzo fajna rzecz, żeby wrzucić po prostu do torby i po siłowni się natrzeć. Pachnie bardzo intensywnie, bardzo świeżo, no właśnie imbirem i trawą cytrynową dokładnie. Zwalcza celulit i działa ujędrniająco. Znowu ciekawostka, no zobaczymy. Jeszcze dwie próbki kremów na dzień, na noc, drzewo sandałowe i kurkuma, a drugie coś, czego nie potrafię powiedzieć i żeńszeń będę testować. Dziękuję sklepowi. I dostałam dwie sukienki nowe z ROMWE. Różnie to bywa z jakością, ale te są takie piękne! Teraz je przymierzę, ale po prostu mega. To jest pierwsza. Co prawda dekolt to jest to, co ja nazywam bufetem, czyli totalnie wszystko podane, więc muszę pod jakąś bluzkę nosić, ale sama w sobie jest prześliczna, jest rewelacyjna, naprawdę. Materiał jest taki ciężki, lejący się, naprawdę taki mięsisty. Te gwiazdki takie granatowe, no po prostu jest piękna. Strasznie mi się podoba. I za... Jeśli ktoś pamięta taki filmik, który mówi o moich butach za pierwszą wypłatę całą za sześćset złotych, to są właśnie te buty. Wciąż są ze mną, tylko to mi się ten zjechał. Muszę naprawić. Muszę je dać do szewca i naprawić, bo teraz właśnie na jesień do takich długich, fajnych sukienek myślę, że będzie, będą fajnie się nadawać. Tak. Angelina Jolie moment, wiecie. O mój Boże, jaka to jest ładna! Po prostu ubrałam i zaczęłam kwiczeć. Jest piękna, jest na podszewce, ma przepiękny, idealny kolor, który po prostu uwielbiam w tym sezonie jest. Modą taką ciężką falbankę, bo ona znowu się tak fajnie leje. Tutaj rękawy są na gumce, talia też jest na gumce, tutaj jest taka zapinana aż do talii. No i ten kolor. Obydwie sukienki to jest albo X L, albo X X L nawet, a no to są M-ki, to są zdecydowanie M-ki. Także patrzcie po prostu, jakie są rozmiary centymetrowe, linki w czwartek. Linki jak zawsze, zawsze w czwartek będą na kanale pod filmikiem Łap Snap, także... Mm. A, właśnie sobie zrobiłam zielony sok, taki wyciskany. I dałam sobie tyle imbiru, że nie mogę teraz oddychać. I wszystko, <laughs> wszystko się pali. Był jeden zielony ogórek, był seler, taki, wiecie, pałki selera. Było dużo imbiru i cytryna i po prostu wow. Śmignęłam jakieś pół litra duszkiem i naprawdę jestem <laughs> przepalona, będę płakać. Cześć Wam, cześć! Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Ja właśnie naszykowałam sobie rzeczy do ulubieńców miesiąca, bo mam nadzieję dzisiaj ich właśnie nakręcić sobie na lunczyku, żeby byli. I najprawdopodobniej ukażą się w niedzielę, oczywiście zamiast piątki tygodnia, bo jak są ulubieńcy, to nie ma piątki, bo chyba by się to z celem mijało całkiem. Potrzebna, potrzebna mi jest kawa. A na ustach mam tę kredkę taką z Astora, o której właśnie o której mówiłam we wczorajszym filmiku. Widzicie, daje taki bardzo, bardzo naturalny, przejrzysty efekt. Może tak bez, tak bez brylek. Testuję też cały czas taką tę paletę właśnie z Astora do oczu.
Lubię ją coraz bardziej, ale nie wiem. Jeszcze mam tuszę do przetestowania, wiecie, a mam sztuczne rzęsy i nie będę sobie ich niszczyć całkiem, więc pomalowałam dolne rzęsy i będę testować tuszę teraz na dolnych rzęsach. Szkoda, że nie mam na kim testować tuszy, Tomek się raczej nie zgodzi. Cześć Wam! Dzisiaj znowu miałam obsuwę w snapowaniu, bo nagrywałam na lunchu filmik, ale będą ulubieńcy w niedzielę nagrani, ale muszę Wam pokazać, co ja mam na sobie. Czy wy, wy widzicie ten absolutnie chory, wspaniały sweter z oczami? To są kieszonki z oczami. Tu jest kieszonka i tu jest kieszonka. I on jest taki dziwny i oversize'owy i ma futerko w różnym kolorze. Zakochałam się znowu. O, jest cudowny. Po prostu rewelacja. To jest znowu rzecz od, od ROMWE, czyli jutro będzie link pod filmem, a jak oglądacie to w czwartek albo kiedyś na Snapie, to link pod filmem. Mm. I jeszcze ten cardigan, taki bardziej normalny, to jest szary kolor. Szukałam czegoś na tym ROMWE, co będzie miało jakiś normalny ludzki skład. Yy, ciężko. Większość rzeczy to jest albo poliester, albo akryl i w ogóle, w ogóle nie mam w ogóle nic naturalnego, ale znalazłam kilka swetrów, które są albo wełniane, albo jest napisane mm, cotton blend, czyli, czyli ogólnie bawełna z czymś. I to był taki sweter właśnie, który jest z bawełną. Czuję, że ma wełnę, bo kuje jak wełna, ale ma też sobie elastyczność. Tak wygląda ogólnie, czyli nawet spoko, nawet wydaje mi się, że mógłby być do, do biura. Być może ujdzie, ma takie rozcięcia i frędzle, ale, ale czuję, że to jest jakiś taki naprawdę lepszy, porządniejszy materiał, być może nawet z jakąś wełną, bo tak, takie, takie jest uczucie po prostu, może będzie grzał. Ale to na miłość boską, I'm in love, oficjalnie in love. I dostałam jeszcze jedną paczkę właśnie z kosmetykami, ale jeszcze jej nie odpakowałam, więc zaraz zobaczymy sami co i jak. Przyszło w pudle, a w pudle takie po prostu piękne, naprawdę ślicznie pudełko. Niestety nic nie ma na kartce, ale szacunek. A w środku NACOMI. Dostałam cały katalog z produktami, co ciekawe jest po angielsku, bo NACOMI wchodzi też na rynek angielski, ale jest to nasza rodzima polska firma. Co ciekawe, krajani moi z Cięciny, <laughs> czyli taka wioseczka niedaleko mojej wioseczki, czyli niedaleko Rajczy, czyli patriotyzm lokalny tutaj musi być. Nie ukrywam, że sama sobie tutaj wybrałam kilka produktów, które dostałam od nich za friko, także po kolei. Olejek wyszczuplający z mango. Maska do włosów z olejem arganowym. Moje włosy bardzo się z tym olejem lubią, także jestem bardzo, bardzo ciekawa. Jest też olejek do mycia twarzy z rewelacyjnym składem do mycia cery normalnej i mieszanej. Fajnie, bo plastikowe opakowanie, czyli się nie stłucze. Peeling do twarzy z korundem, domowa mikrodermabrazja do nawilżający chyba to jest. Ja mam już inny z tej serii i jest rewelacyjny.
I olej, maska do włosów, który po prostu służy do olejowania włosów, jak sama nazwa wskazuje. siedem olejków, tego jestem strasznie ciekawa, to jest takie szklane. Dostałam też mus do ciała o zapachu ciasteczka, co ciekawe. O Jezus, chyba będę się robić głodna zaraz tu. I trzy takie e, próbki mus, jeszcze jest mango, mus borówkowy i Natural Sugar Peeling, czyli peeling. I powiem Wam, że jak nie zawsze zapachy kosmetyków naturalnych mi odpowiadają, to NACOMI no mega smakowite, takie świeże, naturalne, cudowne. O Boże, właśnie się posmarowałam tym musem ciasteczkowym. Jak moje ślinianki, Boże, jak to pachnie. To pachnie najsmaczniej na świecie. O! Słodko, ciasteczkowo, ale też pistacjowo, orzechowo. Przysięgam, zaraz to zjem. To ma taką konsystencję dosyć zbitą, grubą, ale szybko się rozpuszcza. I rozpłynęło się na skórze aż do olejku i teraz już się wchłonęło właściwie. Skóra się trochę błyszczy, ale zapach... Miazga. Idę coś zjeść. Dobrze, peeling, peeling różany pachnie jak świeże róże, to pachnie jak słodkie owoce mango, a to pachnie jak pianka i wanilia i cukier. Wspaniale. Także ja bardzo dziękuję firmie NACOMI za przesyłkę. Na pewno będę testować. A teraz idę coś zjeść, bo te produkty po prostu mi ślinianki uruchomiły. W ogóle nakręciłam tą piątkę i mówię tam, że po prostu nie mogę się doczekać, aż się ten wrzesień skończy, bo dla mnie był bardzo ciężki i niefajny i długi. Także żegnam go bez żalu i czekam na radosną jesień. Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!